Piąty piąty faul, no.
Idziemy, tak. Wow.
Ładnie, ładnie gra, ładnie gra. Bardzo ładnie gra. Fajnie walczy.
I Jordan.
Szkoda, że
I...
Tak jest, super!
I Michael!
Super M J!
M J to wyjaśni.
Jest, to jest, to jest Wojciech Kuczyński.
Bydgoski M J.
Bydgoski M V P. Wojciech Kuczyński.
Wojciech Kuczyński.
Bydgoski M V P.
Pumcio nie ma.
No, z góry trzeba.
Pumcio nie ma. I Jordan.
Dobrze, dobrze.
I do Rodmana. Rodman.
O, o!
Wow.
Ładnie Nikola! Nikola Jokic, tak jest!
A jak on ma? Ten dwadzieścia dwa?
No i Kasper.
Kasper się dobrze zabrał. Kurwa, dwie trójki, kurwa, wszedł.
Super. No i on, i on jeszcze potem jak popełnił błąd, trafił trójki.
Tak, tak, ale dwie trójki, wejście tam z dwa i to w takim dobrym, ważnym momencie, taki bez kurwa lipy, nie?
Tak, tak. Tak, tak. I, i, i na przykład bardzo dużo piłki spokojnie przeprowadził, nie?
Tak, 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 tak.
Trochę stracił, ale...
On ma tylko, on ma tylko jeden problem, że on za dużo się jak wpierdoli się w ten kozioł.
Tak, i rzuca, i zawsze do linii wpierdala i później idzie znowu.
Taki kurwa... Za dużo kozuje, nie? On by połowę mniej kozłował i by naprawdę zajebiście grał, nie?
Tak. Tak, naprawdę na takim poziomie na bym powiedział, bo jest bardzo dynamiczny, silny na linii, no.
Tak, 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 tak. Tylko by o połowę mniej kozłował i to by wystarczyło, nie?
Al, albo w inną stronę kozał, w sensie w...
Więcej bez piłki, nie? Znaczy on niepotrzebnie się pochyla i potem on już nie widzi, że kozuje, nie?
Tak, i tak.
I to jest ten problem. Jak minie, no to okej, nie? Ale jak już nie minie, to już mu wypada, nie? To... Byki. Byki wygrają.
Nisko na nogach, dobrze Patryk, dobrze Patryk, super, we dwóch, we dwóch, super!
I Jordan!
Tak jest!
Jordan i z góry, tak, M J.
M J!
Co za dunk.
Bydgoski M V P!
I Jordan. Od linii. Jordan! Kurwa mać! To jest... Dajcie spokój. Michael pokazał klasę, dunk, przechwyt, layup. Skurwysyński. Jordan. I się czai na tą, żeby z powrotem, a... I Kacper do Jordana. Tony, Jordan. Jordan jest na fali. Rodman. Rodman, Rodman, nie.
O Jezu, Nikola, Nikola Jokic!
O Jezus. A Jezus. Sam.
Tragic Bronson!
Dobrze było, Lechu, dobrze było. Zdarza się. Ale, ale nie fart, co? Nie fart, że ten zbieg i jeszcze kopnął, nie? Szkoda. Dobrze było, Lechu, dobrze było, dawaj. Oddaj teraz w ataku. Oddaj w ataku. Dobry defense! Dobra obrona! Okej, okej, możesz. O to chodzi, o to chodzi. Dobry rzut. Ej, Maksym, dobry rzut! Dobry rzut, Maksym. Dobrze, wal to, w czystej rzucaj. Ej, szukają Kacper, szukają teraz, teraz, teraz. Dobrze, tak Kacper, super Kacper. O to chodzi, o to chodzi drugi. O to chodzi, dobry defense!
Kurwa, i Rodman. I Rodman. O!
M V P! M V P! Ale ładnie grają.
Pum, nie ma. Dobra. Pum, i Jordan. Jordanek. Jordanek, Jordan. Pony. Ależ, tak jest! Bohater meczu. Bohater meczu.
Tak jest.
Oprócz Jordana oczywiście.
Ale super grają. Jestem pod wrażeniem.
To tak wszystko kurwa wiesz. Jaca bloki tam sypał. My też mówimy, jakbyśmy wygrali, kurwa, to wiesz.
No, no, ale bardzo mi się...
No będzie dobrze, dobrze i w pizdę.
Nawet jakby grali tak, aby przegrali, to bym był z nich dumny, naprawdę.
<laughs>
Bardzo super, super.
Chuja, niech nie przegrywają już, kurwa, jak trzecie miejsce ma być, kurwa.
Grają.
Jordan.
Ładnie, ładnie.
Przymierzył. Aj.
Dobrze, Jaca, super!
Jordan.
Okej, okej, okej.
Aj, aj. No ten sezon był ciężki, bo każdymi... Przecież zawiesiliśmy się z powodu pedalstwa, <laughs> a wszyscy się pokłócili, kurwa.
Frajerstwa, nie?
Z pederstwa, bo, bo został uskuteczniony pedaling, kurwa, wiesz.
No, no, no.
<laughs> Każdy się...
Twój ziomek, kurwa.
Znaczy, no wiesz, ja tam, ja ci powiem tak, ja w ogóle nie rozumiem, o co chodzi, nie? Bo ja, wiesz, ja sobie przychodziłem, tam sobie grałem, a potem patrzę, mówię, co tu się odpierdala, wiesz?
Dobry rzut, dobry rzut. No, ale ja wiesz co, ja mówię, kurwa.
A ja w ogóle nic nie rozumiem, o co chodzi, przecież chodzimy se, gramy, to wiesz.
Ej, ale...
A tu się okazało, że kurwa, nie te kontrakty. <laughs>